Wszyscy cię widzą teraz i widzą, jak mnie hejtujesz.
Nie, nie hejtujcie właśnie. Hello!
Witajcie. Nie można witać w sumie, nie?
Można na naszym kanale.
A.
Witajcie na naszym kanale.
Bo w mailach zawsze nie można witam, pamiętam. Wiem.
No.
Się nauczyłam, wyedukowałaś mnie w tym zakresie, więc już się bałam, że znowu popełnię błąd.
No.
Cześć, hejka. Przychodzimy dzisiaj do Was z podsumowaniem naszego lutego.
Tak.
Takim podsumowaniem czytelniczo-nieczytelniczym, serialowo-filmowo. Nie, my nie oglądamy filmów.
No. Znaczy w sumie nawet jak oglądałyśmy, to ich nie uwzględniłyśmy tu.
Ja nie oglądam żadnego filmu.
I oglądałam Igrzyska Śmierci. <laughs>
Ja nie oglądałam żadnego filmu chyba. Muszę wydmuchać nos.
Nagrywamy takie filmy w sumie <clears throat> na TikToka i to jest fajne, ale ta przestrzeń to jest mega ograniczające, że trzeba tak szybko, szybko mówić o każdej z tych rzeczy, więc stwierdziliśmy, że zrobimy, w sumie powiemy to samo co na TikToku.
Ale zrobimy wersję wydłużoną.
To może zacznijmy od pierwszej książki. Może w ogóle zacznijmy od książek, a potem przejdziemy do seriali i programów.
Tak, no.
Więc pierwsza książka, którą przeczytaliśmy obie, to Władca Gniewu Anny Huang i to jest romans i to jest tak bardzo szeroka historia o tym, co myślimy na ten temat, że nagrałyśmy o tym osobny film. Także zapraszamy do tego. Pewnie go wrzucimy jakoś niedługo.
Tak, no i też, aha, niedługo.
No bo najpierw pewnie będzie ten.
Tak.
No, ale więc tak tylko pokrótce i mi się nie za bardzo podobała ta książka. Mam do niej listę zarzutów, którą właśnie przedstawiałam w tamtym filmie. No, a Zosia to tak jak zawsze nie wiadomo, czy jej się podoba, czy nie, bo to trudno <laughs> powiedzieć.
No.
Tak, na pewno jeśli lubicie pozostałe książki tej autorki, to wam się spodoba, bo podobno są w bardzo podobnym stylu.
Dobra, lecimy dalej.
Kolejna książka, którą obie przeczytałyśmy, to Pomoc domowa Sekret. I tu znowu o tym mamy osobny film, więc nie będziemy się za bardzo w to wgłębiać.
Tak. I o kolejne rzeczy też w sumie.
Tak, no to prawda. Ale to jest kolejna część tej serii. Bardzo nam się podobała, nawet bardziej niż pierwsza.
Mega polecamy. Bardzo fajna książka. Bardzo dobra książka.
I już się nie możemy doczekać przeczytania trzeciej części.
No i filmu pierwszej części.
Tak, ale film dopiero będzie za rok.
Tak. Także Pomoc domowa, mega git.
Tak, dokładnie.
I kolejna książka, o której też tutaj za bardzo nie będziemy opowiadać, bo mamy to w osobnym filmiku, w tym samym, w którym będzie o pomocy domowej. To seria, trylogia w sumie Royal. Przypomnisz mi autorkę? Bo zapomniałam.
Sylwia Zandler.
Zandler, no właśnie. No to trylogia Royal, no to tutaj też mamy różne opinie na ten temat, ale taka bardziej pewnie, bardziej młodzieżowa bym powiedziała.
No tak, dokładnie.
Ale też romans.
Romans z takim motywem trochę właśnie jak królewskiej rodziny.
Tak, w Wielkiej Brytanii. Dobra, dalej lecimy.
No i teraz jeszcze zostając w przestrzeni książek, to tak szybko co jeszcze mogę opowiedzieć, a potem w sumie nie musimy się śpieszyć, bo to nie jest TikTok, możemy wolno mówić. Ale to Igrzysk, ja przeczytałam pierwszą i drugą część Igrzysk Śmierci jeszcze raz i nie planuję czytać trzeciej części, bo po prostu jej nie lubię. W sensie lubię tę część, ale tam są zbyt smutne wydarzenia i jakby nie chcę tego przeżywać na nowo, więc dlatego jakby nie chcę tego czytać jeszcze raz.
Mhm.
Ale pierwsza i druga część czytałam teraz ją po angielsku i bardzo mi się podobała. Tak samo jak za pierwszym razem. Uważam, że to są świetne młodzieżówki, mega angażujące i no naprawdę bardzo dobre. W sensie też dystopia ogólnie to jest jeden z takich moich ulubionych gatunków. Nie wiem, czy twoich pewnie też trochę.
No trochę też, ale ty bardzo, no. Ty jeszcze bardziej.
I więc, no i to jest chyba taka jedna w topce są Igrzyska i uważam, że są tak samo.
No.
To, co mnie zaskoczyło, to, że w sumie, bo moja ulubiona część filmowa to jest druga część i myślałam, że tak samo będzie z książką, a w sumie nie wiem. Nie wiem, czy mi się bardziej pierwsza nie podobała niż druga.
Ja właśnie teraz sobie tak przypomniałam, że w sumie ja pierwszej części nigdy nie czytałam.
Nie?
Nie.
No to widzisz, to musisz odrobić.
Bo ja widziałam film, potem nie było filmu, więc jakby dałaś mi książkę.
Mhm.
Nie, drugi też nie. Trzecią, Kosogłosa mamy tylko w domu.
Kosogłosa tak.
No to ja tylko Kosogłosa przeczytałam.
A, no to ja czytałam tyle wszystkie.
Nie, ja tylko Kosogłosa, bo po prostu nie było jeszcze filmu. I chciałam się dowiedzieć, plus miałyśmy w domu, więc no.
No. No. <clears throat> No, ale ja już czekam też na kolejną część książki, no i też filmu. Bo ja uważam, że w ogóle to jest może kontrowersyjne, ale uważam, że to jest jeden z takich przypadków, że te adaptacje filmowe są nawet lepsze niż książki. Na przykład Ballada Ptaków i Węży, mi się bardzo podobał ten film. Nawet bardziej niż książka.
No, mi się ogólnie bardzo, w ogóle teraz tak mi zrobiłaś ochotę, żebym sobie obejrzała film Igrzyska.
No, no, super.
Bo no fajne, fajne, mi też się bardzo podobały wszystkie części Igrzysk i też się nie mogę doczekać. Aczkolwiek ty właśnie, ty chcesz też na ten spektakl iść, to możesz o nim powiedzieć, bo dla mnie on brzmi troszeczkę, nie wiem, dziwnie, nudno.
No. Tak. Bo teraz robią taki spektakl w Londynie, to jest właśnie spektakl na podstawie Igrzysk Śmierci i specjalnie zbudowali taki teatr właśnie, który ma być w kształcie areny z igrzysk i normalnie zamiast tam jak są sektor A, B i tak dalej, to są dystrykty. Każdy sektor jest, no nie wiem właśnie, chyba w czwartym.
W którym chciałabyś być dystrykcie? A co to było?
Finik, tam woda i to takie te.
A.
No, więc właśnie będzie ten spektakl i to wygląda moim zdaniem super, bo to będzie bardzo dużo tam akrobacji, oni są przyczepieni na takich linkach, więc dla mnie to wygląda...
No ale właśnie się jakoś dziwi mnie to, w sensie jakoś nie mogę sobie tego wyobrazić, że to by było ciekawe. Z jednej strony to brzmi mega cool, a z drugiej strony brzmi trochę nudno, jeśli to ma być spektakl. No nie wiem, zobaczymy.
No nie wiem, dla mnie to brzmi super, więc jestem ciekawa. No i właśnie ta nowa książka, też na nią czekam.
No ja też.
Ona wychodzi w marcu, a jeszcze właśnie w drugiej części Igrzysk, właśnie w książce, bo w filmie tego nie ma, Oni oglądali fragment igrzysk właśnie Haymitcha.
Mhm.
No, a o tym będzie ta najnowsza książka, więc to jest ciekawe, bo jeśli tego nie pamiętacie, a ty możesz tego nie pamiętać, to Haymitch brał udział w igrzyskach 50., czyli tych jakby drugiego ćwierćwiecza. No te jakby w drugiej części to są trzeciego ćwierćwiecza i dlatego idą zwycięzcy, bo na każde ćwierćwiecze jest jakaś taka zasada nowa.
No. No.
No i jak Haymitch był, to było 50., czyli właśnie drugie ćwierćwiecze i było dwa razy tylu tych trybutów z każdego dystryktu.
Mhm.
Czyli zamiast tam 24 było 48.
O kurde.
Więc w tej części będzie właśnie jak on musiał pokonać tych 48 trybutów.
No, no, no. 48.
No, także więc ciekawe.
Ale w sumie też mnie zastanawia, czy to będzie interesujące, skoro wiemy, kto że wygrał. Ale z drugiej strony sobie myślę, że od początku wiedzieliśmy, że Peeta i Katniss wygrają, więc...
No to prawda. No to miało być szybko, ale tak właśnie przeczytałam pierwszą i drugą część. Kolejna rzecz, teraz ty może powiedz, może o tym.
Okej, to znowu romans, czyli książka Stuck With You, Agata Polte autorką jest. <laughs> No i co? Książka ogólnie takie typowe romansidło. Ja naprawdę byłam mega zaskoczona, że w tej książce można napisać książkę, w której się nie wydarzyło nic. Dosłownie nic się nie wydarzyło. Przez całe, wszystkie strony nie było, nie wiem, żadnego takiego zwrotu akcji, jakiegoś takiego punktu kulminacyjnego, czegokolwiek. Nie wydarzyło się nic przez całą książkę. Ale była spoko. No troszeczkę, trochę tak, trochę to jest dziwne, że mogło się nic nie wydarzyć, ale o czym była?
I mam wrażenie, że ty się boisz być krytyczna, no jak ci, bo taka zawsze jest taka zachowawcza.
W skrócie? Ale nie, bo ja nie, no ale no przeczytałam to.
Nic się nie działo, nic się nie działo, ale była spoko.
No bo przeczytałam.
No to spoko, to coś się musiało tam dziać.
No bo ja nie umiem być krytyczna, no bo to przeczytałam i ogólnie w miarę mi się to podobało, ale nie było to jakąś super książką.
No rozumiem.
No ja tak mam, że nie powiem ci, że... No tak samo przeczytałam całą serię Friends, która miała 8 książek, 8 części.
Mhm.
No i każda z nich też bym powiedziała, że była taka, no tam też w sumie nie za dużo się dzieje, ale jest okej.
No.
<laughs> Dobra, ale o czym jest tylko w skrócie to Stuck With You?
Mhm, rozumiem.
Jest o sąsiadach. Główna bohaterka w sumie studiuje dziennikarstwo i zacina się w windzie w pierwszej scenie z nowym sąsiadem z naprzeciwka, który jest od niej trochę starszy. No i od tamtego czasu jest jakoś tak niezręcznie między nimi, bo ona go oblała kawą, no i zacili się w tej windzie. No i przez cały rok się do siebie nie odzywają, ona go unika. No i ma też innego sąsiada, który tam do niej zarywa, też jest po zerwaniu z chłopakiem i tak bardzo nie może tamten inny sąsiad się od niej odczepić, że ona tak przypadkowo akurat tak typowo filmowo, nie wiem, kto tak robi w normalnym życiu, moim zdaniem tak nikt nie robi w normalnym życiu.
Mhm.
No ale ona zaczyna udawać, że ten jej sąsiad, którego ona unikała, jest jej chłopakiem, bo akurat to była taka typowa scena jak z filmu, że wiecie, tamten, on miał akurat na imię chyba Ron, no nieważne, ten jeden z tych sąsiadów, który do niej zarywał, chciał ją znowu zaprosić na randkę, a ona mówi, że nie, no wiesz, mam kogoś, no ale kogo ty niby masz? Przecież nie masz na pewno nikogo, bo słyszałem, że nikogo nie masz po tym, jak zerwałaś z tamtym chłopakiem.
I nagle pojawia się, akurat wchodzi do tego bloku nasz główny bohater, czyli ten sąsiad, którego ona unikała i ona nagle, wiecie, bierze go i no to mój chłopak, o kochanie, jesteś w domu, nie? Zaczyna udawać, on jest taki, oczywiście on jest taki, że w to wchodzi, bo wszystko super, no i zaczynają udawać, no i teraz takie ze spoilerów, to co dla mnie było, to co dla mnie było dziwne, to, że potem jak oni już są razem, wiadomo, akurat zakochują się w sobie podczas tego udawania, że są razem i on jest taki, że on w sumie to, bo on potem ją też zabrał na jakiś wyjazd, bo powiedział, że jego znajomi też go cisną, że powinien mieć kogoś i on też potrzebuje przyszywanej, udawanej dziewczyny. No a potem na koniec on mówi, że w sumie to nie potrzebował jej, po prostu jakby on był w niej zakochany od pierwszego wejrzenia i cały czas nie udawał, tylko po prostu chciał ją jakoś zdobyć.
No to nie jest akurat creepy, no to rozumiem, że tak wykorzystał okazję, ale
Nie, on miał taki, on też miał coś takiego w sobie, że momentami był taki trochę coś takiego miał z tego, tak jak z Władcy Gniewu.
Okej. Taki stalker.
Nie, miał takie zaborcze, takie momentami taki był jak z Władcy Gniewu.
Mhm. A, okej.
Ale no.
Ja ogólnie lubię ten motyw fake dating. Uważam, że to jest fajne.
No ja też lubię. Nie no, jest fajne, więc ostatecznie dlatego uważam, że ta książka była spoko. Ale jakbym miała powiedzieć, co się w niej działo, to nie działo się nic, bo to, co powiedziałam, to się działo na pierwszej stronie. Oni na pierwszej stronie już się utknęli w tej windzie i to już tyle.
<laughs>
A potem po prostu przez całą książkę udawali, że są parą, no i na końcu zostali parą. Ale git. <laughs> Ja lubię takie lekkie romanse. Teraz do czegoś cięższego.
Tak. To jest bardzo dobra książka, dałam jej 5 gwiazdek, żeby nie było, że jestem krytyczna, bo powiedziałam, że jestem cały czas krytyczna, że wszystko krytykuję. A <clears throat> książka Światło Czułość Jakuba Jarno. W ogóle słyszałam, że niektórzy myśleli, że to jest pseudonim czyjś, a nie, że faktycznie jest taki autor, ale to nie jest pseudonim. No więc nie chcę za dużo opowiedzieć, o czym jest ta książka, bo ja na przykład nie wiedziałam jakby w jakim momencie, w jakim czasie, ten czas jest ważny, się dzieje ta historia. Nie miałam w ogóle pojęcia, że tego będzie dotyczyć i o tym będzie mówić, więc i uważam, że to było dobre, że mnie tak zaskoczyło, więc spróbuję tak naokoło trochę opowiedzieć, o czym to jest. To jest generalnie raczej taka literatura piękna, ale też właśnie trochę z wątkiem historycznym. No i co?
Nie, nie brzmi ciekawie.
<laughs> No, ale ogólnie ona jest tak naprawdę, w ogóle ona jest o relacji tak naprawdę, a nie o świecie. Ona jest o relacji takich dwóch młodych ludzi, których tak naprawdę, którzy jakby byli ze sobą połączeni tak w sensie myślami przez całe życie, ale tak naprawdę mieli krótki bardzo moment, że tak fizycznie ze sobą byli. Że bardziej jakby byli dla siebie takim psychicznym wsparciem w trudnych sytuacjach, mimo tego, że nie byli obok siebie fizycznie, że tak powiem.
To nie, za bardzo nie wiem, jak to dobrze powiedzieć. I się trochę sama zaplątałam w tym, ale starszy mężczyzna opowiada swoją historię, jak był mały i poznał pewną dziewczynę, która była dla niego bardzo ważna i jakby, ale no jakby ich losy się potoczyły trochę w różnych kierunkach. Tak powiedzmy w skrócie. A to jest jeszcze mega ciekawe w tej książce, że jakby opowiada to ten jeden bohater, no i jakby on opowiada swoją historię, ale w pewnym momencie ten bohater mówi tak, że do kogoś, nie wiemy do kogo, on mówi tak, no ale czytałeś tam książkę Dygot? A to nie, nie czytałeś książki Dygot, no to musisz przeczytać. I nagle w tej książce się <laughs> pojawia kolejna książka, która jest jakby opowieścią jego.
Mhm.
I się okazuje, że ten bohater jest autorem i on napisał książkę o tych przeżyciach, więc częściowo poznajemy to z perspektywy tej powieści, a częściowo z jego perspektywy, więc to jest ciekawe, że jakby taki zabieg zrobił w ogóle, że takie połączenie. A częściowo już są jeszcze listy w tym wszystkim, więc jest dużo różnych perspektyw. I co jeszcze chciałam powiedzieć o tym? A, no, że to jest taka, mi się trochę kojarzy stylistyką trochę z Małeckim, więc jeśli na przykład lubicie Małeckiego, to mogłoby wam się spodobać. Widzę, że bardzo Cię zachęciłam do przeczytania tej książki.
Tak, no cóż, no nie no, ja nie będę ukrywać, że dlatego ja tutaj nie umiem tak krytykować czy oceniać pozytywnie, bo ja po prostu nie za bardzo lubię czytać takie książki, które mogę skrytykować. No raz na jakiś czas to też sobie czytam coś nawet, co jest mądre, ale tak ogólnie no to po prostu takie raczej obyczajówki, no nie?
No, coś takiego.
Więc ciężko to oceniać w kategoriach dobra czy zła.
Mhm.
No bo tak naprawdę jakbym miała ocenić, to wszystkie są słabe, które czytam.
No nie, no wiesz, może ci podobać, w sensie, że to rozrywka to nie znaczy, że jest zła, jeśli jest rozrywką.
<laughs>
W sensie, że no wiesz, może na przykład Pamiętniki wampirów, no to podobają mi się,
No tak, ale nie ocenisz, znaczy no.
no po prostu dają mi dużą rozrywkę i jakby nie wytykam im błędów, no nie? A jak coś mnie wkurza z założenia, no to wtedy włącza mi się krytyczność.
Ale mam wrażenie, że z książkami jest inaczej niż z filmami i serialami, że z filmami i serialami jakby masz taką, w ogóle społeczeństwo ma takie zrozumienie, że jest syf i są dobre.
Mhm.
I jakby jest takie zrozumienie, że każdy może oglądać i syfne filmy i seriale, bo to właśnie jest rozrywkowe, ale że są dobre, takie wiesz.
No.
A z książkami jest trochę tak, że albo są totalnym gównem i dnem, albo są książką.
No ale ja na przykład tak nie mam.
Że inne książki, nie, że jakby książka nie powinna za bardzo, że nie ma aż takiego jeszcze, uważam, że ludzie tak nie patrzą aż tak na to, że książka może być taką, wiesz, rozrywką właśnie typową, że nie wiem, no te young adult przede wszystkim, no czy one, no dobra, nie, ale nie są może dobrą książką, tak?
Mhm.
Ale też bardzo dużo jest tych wypowiedzi i na BookToku, na BookTubie, wszędzie, że te książki są teraz syfem i beznadziejne i tak dalej. No i no nie powiem, że są beznadziejne, bo je czytam, więc...
Dla mnie akurat ja w ogóle tak nie uważam, dla mnie to jest kwestia tego jakby w jaką to wpada kategorię, tak jakby ja to, jak to oceniam.
<laughs>
Jeśli oceniam na przykład jako young adult książkę, no to może mi się mega podobać i ją super ocenię, ale nie, jakby nie porównuję jej do książki nawet tej Światłoczułości, czy Tokarczuk, czy po prostu czegoś innego.
No właśnie.
No to, że obie są na papierze, to co z tego, no nie?
No a ja właśnie mam takie, Jakoś tak ciężko, że z książkami inaczej jest niż z serialami i filmami.
No może jeśli tak ludzie są, ale to jest problem tych ludzi, którzy tak oceniają jakby, a nie twój.
Że... No wiem.
Więc no nieważne. W sensie ja mam tak, że lubię i taką, i taką, no i mam ochotę na coś takiego, to czytam coś takiego, mam ochotę na coś lekkiego, to lekkiego, no i tyle.
No tak, no ale że właśnie, że ciężko jest porównać, bo to i to jest książką, a jednak, nie wiem, w filmach tak nie jest. Z filmami tak nie jest, no nie zaczniesz porównywać, że to i to jest filmem, w ogóle takiego czegoś nie ma. A z książką tak jest.
Tak?
A wiadomo, że książki no to są i naukowe, i jakby każdej z nas się zdarzyło przeczytać i naukowe, i w sumie biografię, no nie wiem, a no, dlatego mam problem na przykład z tym Goodreadsem, no bo masz od 1 do 5, no i teraz na przykład, nie wiem, 5 na 5 dasz czemuś, ale w sumie na przykład, nie wiem, mega ci się spodoba, nie wiem, seria Student nam się podobała, no ale też jej dasz piątkę, tak samo jak dałaś piątkę tej książce.
No. No racja. Mhm. Mhm. No właśnie.
No to jest nie do porównania, w sensie to jest w ogóle dla mnie nie do porównania książki, to jest coś zupełnie innego.
No, ja na przykład wiem, tak. Ale na przykład ja dałam 5 gwiazdek i Igrzyskom Śmierci, i Światło Czułości.
No.
To się dałam 4,5 Igrzyskom.
No tak, no.
No i jakby jedno i drugie mi się tak, w sensie jedno i drugie mi się bardzo podoba, po prostu w danej kategorii.
Ale dałaś 4,5 igrzyskom, dlatego że zostawiasz tę piątkę na te takie mądre. A dla mnie to jest nie do porównania, że na przykład dałabym jakiemuś tam, nie wiem, właśnie takim syfnemu romansidłu, bo mi się akurat spodobało 5, ale nie dam, bo jakby wiem, że to nie jest realnie dobra książka.
Nie, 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 nie.
No nie mogę porównać tej książki do, nie wiem, Krótko i szczęśliwie, czy no nie wiem, no.
No, tak. Rozumiem. Rozumiem, o co chodzi.
<laughs> Lecimy dalej z podsumowaniem lutego.
No. Tak.
Teraz przechodzimy do czegoś, co można oceniać, czyli seriale.
Filozofia. Seriale i programy, no. Zaczniemy od czego?
Od serialu, który obie oglądałyśmy,
Tylko ja nie w lutym, ja już dawno, więc tak dobrze nie pamiętam.
Nobody Wants This.
Tak, nikt tego nie chce.
Mega, tak, mega fajny serial na Netflixie. Serial o dwóch siostrach, które prowadzą podcast. W sumie to nie wiem, co powiedzieć, bo <laughs>
<laughs> <laughs> Jedna z nich poszukuje miłości. W sumie obie chyba poszukują.
no.
No i ona trafia na taką imprezę, no i na tej imprezie poznaje jednego pewnego mężczyznę i nie będziemy mówić nic więcej, ponieważ to by za dużo zaspoilerowało moim zdaniem. Ja na przykład nie miałam pojęcia, o czym to jest i uważam, że to było super, że nie wiedziałam, bo ta pierwsza scena jest taka, że jest tak jak z żartu, że jest trzech mężczyzn, nie będę mówić właśnie, żeby nie zaspoilerować, jakby każdy ma jakąś cechę charakterystyczną i to jest tak prowadzone, że my myślimy, że ten nasz bohater ma inną cechę charakterystyczną, a potem okazuje się, że on ma inną cechę charakterystyczną, to że tak powiem.
Ja też, no. Tak. Tak. Inną, tak.
Więc uważam, że to bez sensu mówić, ale jest to właśnie bardzo taki przyjemny.
Luźny, mega kolorowy, komfortowy, przyjazny, pozytywny.
Tak, uważam, że to taki super właśnie.
8 odcinków, no to tak.
Tak, no, dokładnie.
Czekam na drugi sezon.
No.
Kolejna rzecz, znowu, ten serial, ogólnie go chyba nie wiem, czy go polecam, czy nie, jestem mega rozdarta, bo ten serial to się nazywa, to jest Tell Me Lies, nie pamiętam, jak to jest po polsku tytuł.
No. Mi poleciłaś.
No tak, to ja poleciłam, bo wiem, że to jest, ale tak generalnie na przykład pewne rzeczy mogę powiedzieć, polecam, bo jestem w 100% pewna, a czasem jest tak, że na przykład tobie mogę to polecić, bo cię znam i wiem, że ale nie polecę tak do szerokiego obiegu.
No tak, no rozumiem. Tak jak, no. No. Tak, to tylko dodajmy, że to jest serial na Disneyu.
Disneyu, tak. I on, myślę, że no właśnie na jakiś 8, taki raczej 18+, 16+, coś takiego. I to jest historia bardzo toksycznej relacji. Generalnie to jest tak, że zaczyna się to jak znajomi ze studiów spotykają się na ślubie pary właśnie z tych studiów. I jest taka jedna nasza główna bohaterka, dziewczyna, no i tam wszyscy jej mówią, że no ale wiesz, przyjdzie ten, tam podają imię jednego bohatera, no żeby nie róbcie scen, nie róbcie scen, bo to jednak jest ważny dzień tutaj naszych przyjaciół, no my nie wiemy, o co chodzi. I się cofamy do ich czasów studiów. No i tak naprawdę potem już przez większość czasu jesteśmy na studiach.
No.
To jest mega...
Właśnie Wera mi mówi, że no spoko, to będzie tak, że pierwsza scena jest, będą starzy ludzie, ale spokojnie, to nie będzie o starych ludziach, oni będą na studiach, cofną się, potem będą już na studiach.
No tak właśnie jest. W drugim sezonie już trochę bardziej, jest trochę bardziej takie przeskoki między teraźniejszością a studiami.
No chociaż na przykład ten serial, który przed chwilą przedstawiłyśmy, też był o starych ludziach, ale oni w ogóle nie byli starzy, ale no.
No. No właśnie, ale nie chciałaś przez to obejrzeć. No ale tak.
No. No bo oni byli tacy...
Dlatego ci tak powiedziałam, bo ja cię znam i wiem, że to od razu by cię zastraszyło.
No. <laughs>
Ale tutaj właśnie na tym drugim sezonie jest tak na zmianę, że trochę są współcześnie, a trochę w przeszłości, ale głównie w przeszłości. No i tam jest tak, że dzieje się pewne takie straszne, przerażające zdarzenie w pierwszym odcinku. Więc jest taki trochę motyw taki thrilleru, trochę takiego kryminału. Nie wiemy totalnie, czy możemy ufać jakiemukolwiek bohaterowi. To jest pierwszy serial, który widziałam w życiu, w którym ja nie lubię totalnie nikogo. Nie lubię ani jednej osoby w tym serialu i o to chodzi też.
Mhm.
I każdy tam jest tak tragicznie toksyczny, każdy tam jest takim kłamcą, oni się nawzajem okłamują, a my jako widz wiemy, że ten kłamie tamtą, ten kłamie tą.
Bo ona była, po prostu leżała na plecach i się tak zaczęła ruszać i się zaczęła zawijać ten kabel. Tak.
No dobra, no w każdym razie było tak toksyczne, że ja właśnie coś powiedziałam, że ja bym musiała się udać na jakąś
Dobra. Detoksykację. <laughs>
detoksykację po tym, ale jest to wciągające i mega angażujące i się jest bardzo w środku tego. Tylko nie oglądajcie tego w ciągu dnia, bo to jest tak ciemne, że nic nie widać. Serio, w sensie to jest tak ciemne, że to widać tylko jak już jest ciemno na dworze, bo tak nic nie zobaczycie na ekranie.
Mhm.
I co, na końcu jeszcze dwa programy?
Tak, dwa programy rozrywkowe.
Pierwszy program to...
Awantura o kasę.
<laughs> Tak.
Awantura o kasę. Jakby mega, mega super program. Wera poleciła mi, ale tak na początku nie do końca byłam chętna, żeby sobie to odpalić sama z siebie. Ale potem byłam chora i zrobiłam sobie maraton awantury o kasę. Mistrzowie, Love it, po prostu uwielbiam mistrzów, którzy się pojawiają od połowy programu, od 12 odcinka.
Od 12 odcinka.
Są super.
No, to prawda.
Są super. Są super, super, mega fajne. Po prostu oglądam to, tam są takie emocje.
No, ja miałam trochę mniejsze emocje, bo mi zaspoilerowałaś.
No, wiem.
Ale ogólnie my byśmy same chciały się zgłosić, ale no niestety jesteśmy mocne, powtórzę to co na TikToku, bo to jest ważne ogłoszenie, że my jesteśmy mocne tylko w dziedzinach.
<laughs> We wszystkim jesteśmy mocne, ale w niektórych jesteśmy bardzo mocne.
Tak, to prawda, bardzo świetne jesteśmy.
<laughs>
Więc brakuje nas kogoś od geografii, astronomii, fizyki, technologii?
Brakuje nam kogoś od geografii.
Nie, technologii ogarniamy.
Nie, technologia nie. Wędkarstwa i motoryzacji.
Wędkarstwo, motoryzacja i matematyka. Nie, matematyka w sumie jest prosta.
Nie, też prosta. Nie, największa właśnie ta geografia, no geografia jest trudna. To jest takie największe wyzwanie. I historia trochę.
O, historia.
Historia. Ale geografia mega trudna jest.
Także przyjmujemy zgłoszenia, jeśli ktoś chciałby być z nami w drużynie, to
No. Ja będę się bić. Ja będę bić się i licytować.
no, to będzie ostre. Będzie ostra gra.
Tak. I ostatni program, który był pod koniec lutego i trochę będzie już przeszedł na marzec, to Love Never Lies Polska, sezon 3.
Mocny, mocny sezon.
Mocny, lepszy niż drugi na pewno. Drugi był najsłabszy.
Może nie wiem, może są ludzie, którzy nie wiedzą, o czym jest Love Never Lies. Jeśli nie wiecie, to jest taki program, że przychodzą pary do programu i są poddawani
I Detect.
iDetect, wykrywaczowi kłamstw. No i wychodzą na powierzchnię różne tajemnice skrywane w tych związkach. No i te związki przechodzą właśnie próbę. Albo się rozpadną, albo wyjdą stamtąd jeszcze silniejsze.
Nie no, taki mocny sezon teraz jest. Naprawdę jest bardzo dobry ten sezon. W sensie straszne to jest, ale takie emocje.
Tak. No ale przygotujcie się, że to wzbudza takie emocje i to dzieli ludzi. To od razu dyskusję wzbudza, możecie się z kimś pokłócić.
No. No.
Każdym, no to jest po prostu analiza psychologiczna tych bohaterów, którzy są, no to jest mocne.
Tak. Jest mocny ten, mocny jest. No ale właśnie zastanawiam się, no trochę format tego programu jest taki, że no specjalnie kłóci te pary.
Mhm. Tak.
Wiadomo, że to specjalnie jest tak zrobione, to jest manipulowane tak, żeby te pary się pokłóciły tam w tym programie specjalnie, ale przez to jest mocny.
Tak. Tak. Tak, no. Dlaczego mnie to fascynuje, że w ogóle ludzie się do tego zgłaszają, serio.
No, no. Nie, no w sumie ja też bym poszła do tego programu.
Ja bym nie poszła.
<laughs>
Ja bym nie poszła, bo jakby wiesz o tym, że to jest zmanipulowane, a ty na przykład też masz taki krótki lont i gdybyś zobaczyła coś takiego, jakąś taką scenę, która jest wycięta z kontekstu, byłabyś przez tydzień właśnie odcięta i tylko widziała jakiś fragment bez kontekstu, to byś się zdenerwowała.
No to prawda. No. True. Wiem. Nie, ja bym się tego nie bała. Ja bym bardziej się bała tego I Detect, bo To ma tam 70% trafności. I ja mam jakiś taki brak zaufania i bardziej bym się stresowała, że na przykład będzie pytanie o jakieś takie, nie sytuacje, no bo to jakby wiem, ale że jakieś takie, nie wiem, uczuciowe, emocjonalne pytania, bo oni tam też zadają, czy myślałaś, nie wiem, coś tam, coś tam, żeby z tą osobą zerwać.
Mhm. Mhm.
Czy myślałaś, czy nie wiem, kochasz, no wiesz, takie, to ja bym na przykład się tym stresowała, że mi powie kłamstwo gdzieś, gdzie ja na przykład myślę, że to jest prawda i po prostu, nie wiem, nie do końca mam zaufanie do tego iDetect.
Tak. Nie, ja myślę, że ja bym miała problem taki, że bym za bardzo weszła w swoją głowę, w sensie takim, że bym się za bardzo rozkminiała, że o matko, coś powiedziałam nie tak, albo coś tam, że to druga osoba to widzi i że jakby ja mam potrzebę szybkiego wyjaśniania spraw, a to jest tak, że musi przez tydzień się jakby 2 tygodnie właśnie.
No. 2 tygodnie nie widzą się.
No i to dla mnie to jest trudne, a poza tym, no jednak to jest program telewizyjny, no i nie wiem.
No. No, ale w ogóle to jest taka ciekawostka dla tych, którzy oglądali i widzą, to widziałam na TikToku, że oni to tak nie, to nie się tak oni odpowiadają na te pytania, serio, tylko po prostu nagrywają sobie tak, nie, osobno, każdy z nich musi ponagrywać kilka razy tak, kilka razy nie i po prostu to montują.
No. No wiem, wiem. No dla mnie to jest oczywiste. Dla mnie to było oczywiste od początku. No przecież jakby skoro patrzę w kamerę, to nie mogę patrzeć w iDetect.
Dla mnie nie. No myślałam, że to jest jakoś połączone.
Nie, dla mnie to było oczywiste.
No nie, dla mnie nie, słabe.
<laughs>
Bo ja czasami, nie wiem, oglądasz i mam takie, no widać, że kłamie, ale w sumie to przecież...
No tak. Ale oni są cały czas w tych samych ubraniach, nie zauważyłaś tego? Oni na każdym takim nie są w tych samych ciuchach.
Nie, są w tych ciuchach, co są na ceremonii.
Nie, w tych samych są. Są zawsze w tych samych ciuchach, w której byli na pierwszej ceremonii.
Nie wiem, no nie wiem, nieistotne.
Tak mi się wydaje.
W każdym razie czekamy na finał i reunion.
No nie wiem.
Dobra, coś jeszcze mamy?
Dokładnie. Nie, kończymy to, bo mamy do nagrania jeszcze podcast. A mamy fajny odcinek.
Tak. Także to było nasze podsumowanie lutego. Krótki niby miesiąc, a w sumie dużo rzeczy. Teraz zaczynamy marzec. No, lecimy.
Tyle. Pa!
Pa!